Panie premierze, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Jesteśmy dzisiaj w, w gronie liczniejszym niż tradycyjnie, bo sprawa jest ważna i na rozstrzygnięcia czekała polska opinia publiczna no już od samego początku działania naszego rządu i dotyczyły idei poprzedników, a właściwie idei, która narodziła się w roku dwa tysiące dziewiątym, dziesiątym, budowy nowego lotniska i centrum komunikacyjnego, generalnie rozwoju sieci komunikacyjnej w Polsce, no, zgodnie z wyzwaniami dwudziestego pierwszego wieku. Pytaliście mnie Państwo często o to, dlaczego tak długo czekacie na moją definitywną i naszą definitywną odpowiedź co do przyszłości projektu, jaki zastaliśmy, kiedy przejmowaliśmy władzę od rządu pana premiera Morawieckiego. Chcę powiedzieć i zamknąć już ten, ten rozdział, że moi współpracownicy, liderzy tego, tej pracy dzisiaj towarzyszą mi w czasie tej konferencji prasowej. Od samego początku dostali zadanie bardzo trudne do wykonania. Poprosiłem, żeby dokładnie ci ludzie, bardzo kompetentni, yy, możliwie szybko, skutecznie, obiektywnie przedstawili stan rzeczy, jaki odziedziczyliśmy po poprzednikach, biorąc pod uwagę też napięcia polityczne, oczekiwania polityczne, też zamówienie polityczne, które towarzyszyło temu projektowi. Prosiłem, żeby przede wszystkim odsunęli te pokusy upolityczniania tej kwestii. Każdy w Polsce, czy prawie każdy w Polsce miał już wyrobiony pogląd. Raz na jakiś czas pojawiają się takie fenomeny, wobec których każdemu się wydaje, że ma jakieś wyrobione zdanie, jakieś kompetencje, które każą mu wyrazić pogląd. I kwestia C P K była takim problemem. Była też przedmiotem takiej poważnej konfrontacji politycznej, byliście tego Państwo świadkami. Zadaniem tego zespołu, na, na moją wyraźną prośbę, było oddzielenie polityki, propagandy, emocji, tego, co pojawiało się w internecie, także zorganizowanego trollingu, nie tylko przez tu zainteresowanych w Polsce, ale także za granicą. I to kosztowało trochę czasu, żeby przygotować tak pracę, żeby uwolnić je, po pierwsze od ciężaru ideologii i polityki.
Chciałem, zanim podjęliśmy decyzję, mieć jasny obraz, co jest Polsce potrzebne. Jakie marzenia, wszyscy mamy marzenia o Polsce nowoczesnej i silnej, jakie marzenia y, naprawdę odpowiadają polskim potrzebom, a nie czyje zamówienie polityczne mają spełnić. Druga rzecz, i to kosztowało nas najwięcej czasu, to oczyszczenie z błota, z takiego brudu niekompetencji, zachłanności, interesowności tego projektu. Ten projekt, jak Państwo wiecie, ciągle jest na deskach projektantów, w dokumentacji. Fizycznie niewiele się zdarzyło, ale sporo osób na tym dużo zarobiło. Do tej pory C P K kosztowało dwa miliardy siedemset milionów złotych. A symbolem tego, tej przedziwnej niemocy i cwaniactwa równocześnie stał się na przykład tunel pod Łodzią. Jak Państwo wiecie, w tym projekcie potrzebujemy dwóch tuneli pod Łodzią dla kolei dużej prędkości i tak zwanego zwykłego tunelu. Ten zwykły tunel miał być zakończony w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy panowie przyjęli obowiązki poprzedników i zajęli się tym projektem, stwierdziliśmy i stwierdzili oni, że w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a więc dwa lata później, po tym jak ten tunel miał być otwarty, prace nad tym tunelem kompletnie zamarły. Mówię o tej jednej z wielu spraw, żebyśmy wreszcie uczciwie spojrzeli na to, co się działo wokół C P K. Ktoś słusznie zauważył, że ten skrót należałoby odczytać jako mm, może trochę złośliwie i trochę trywialnie, jako centralne przewalanie kasy. I wiecie, trochę tak było niestety. Kiedy patrzymy na skalę wydatków, także na propagandę i promocję i efekty, jakie uzyskano. Ten tunel pod Łodzią jest tylko jednym z przykładów, jest symbolem tej mieszanki cwaniactwa, niekompetencji. A to, to było coś, co się rozpanoszyło w tym, w tym projekcie i było widoczne gołym okiem. Więc trzeba było to wszystko oczyścić z tego, z tego narastającego przez lata brudu. Tak, aby wydobyć istotę projektów unowocześniających system komunikacji w Polsce. I dzisiaj chcemy Państwa poinformować, że Ten projekt będzie takim swoistym trójskokiem, trójskokiem w nowoczesność, w nowoczesną i odpowiadającą wyzwaniom dwudziestego pierwszego wieku nie tylko komunikacją, ale generalnie taką strukturą państwa polskiego. Po pierwsze, i to jest zasadnicza różnica między projektem promowanym przez naszych poprzedników, a tym, co my już robimy od kilku miesięcy i co nabiera w tej chwili przyspieszenia, to jest włączenie całej Polski w ten projekt. Ten projekt musi uwzględniać ten wielki skarb, jakim jest Polska regionalna, lokalna i model decentralizacji tej regionalnej i lokalnej decentralizacji. W naszym projekcie koleje nie będą budowane od nowa po to, żeby się łączyć w Baranowie. To było najbardziej kontrowersyjne. Nie tylko ze względu na krzywdę ludzi, która też przytrafiła się przy tej okazji rządzącym. Tu chcę powiedzieć, że y, z, zmiany, jakie proponujemy, doprowadzą także do zdecydowanie mniejszej ilości potrzebnych wywłaszczeń i przede wszystkim bardzo wyraźnie chcę podkreślić, że przygotowujemy wspólnie z ministrami, ale także wojewodami taki model, który naprawi krzywdy i który nie będzie, i nie będzie skrzywdą dla nikogo, kto będzie wywłaszczony. Ale radykalnie zmniejszy się potrzeba wywłaszczeń w związku ze zmianą <clears throat> modelu przede wszystkim kolejowego. Ta zmiana polega na tym, że nie będziemy budowali, zresztą iluzji tak naprawdę, bo jak, jak jeśli Państwo się przyjrzycie, za chwilę będziecie przesłuchiwali ministrów, pan wiceminister Malepszak, który, no, każdy, kto interesuje się koleją, wie, jak jest kompetentny, on może wam opowiedzieć, jak wielka różnica była między tymi opowieściami o tak zwanych szprychach, a realiami, to znaczy o niemożności doprowadzenia nawet do projektu skrócenia czasu przejazdu między Warszawą a Poznaniem, jaki zakładaliśmy dziesięć lat temu. I oni do, do grudnia dwudziestego trzeciego roku nie byli w stanie tego zrobić. W tej chwili my to naprawiamy, bo tak naprawdę w centrum naszej uwagi jest interes ludzi. Ludzie chcą szybciej jechać, wygodniej jechać, bardziej komfortowo i mniej ich interesują jakieś y, y, spektakularne konferencje prasowe na temat y, tych iluzji czy wizji polityków. Polska stanie się jednym wielkim megalopolis i to wkrótce. Zobaczymy to jeszcze tu, jak wszyscy siedzimy za kilka lat, co oznacza, że w ten projekt nowoczesnej komunikacji włączone będą wszystkie duże miasta w Polsce. I że sieć kolejowa, którą proponujemy i którą już rozpoczęliśmy, jesteśmy już w fazie projektów i przygotowań finansowania, To będą koleje, które łączą polskie miasta między sobą, ze stolicą, ale także pomiędzy największymi miastami w Polsce. Także powstanie relatywnie gęsta sieć, która będzie łączyła realne skupiska ludzi, która będzie obsługiwała realne potoki pasażerów, a nie jakieś ideologiczne wymysły. Początkiem tego projektu będzie tak zwany projekt Y. Państwo interesujący się tym problemem wiecie, mówimy tutaj o projekcie kolei dużych prędkości, która połączy Warszawę, Łódź i w okolicach Sieradza będzie to rozwidlenie na Poznań i na Wrocław. To będzie projekt, który możemy nazwać projektem stu minut. Zacznie się od Y, ale będzie dotyczył także innych polskich dużych miast. sto minut, bo mniej więcej w sto minut będziemy mogli dojechać z Warszawy do Katowic, do Krakowa, do Wrocławia, do Poznania, do Gdańska i w, oczywiście w, dużo mniej niż sto minut będzie nas kosztowała podróż między Warszawą a Łodzią. To jest kluczowe z punktu widzenia całej tej filozofii, jaką nasi poprzednicy zaprzepaścili. To znaczy, że liczy się Polska w każdym miejscu, gdzie, gdzie żyjemy, a nie tylko jakiś taki pomysł na jedno wielkie centrum, szczególnie że to centrum miało być w Baranowie. Tam miały spotykać się te polskie koleje. Jak już wspomniałem, koleje dużych prędkości, te, które połączą Warszawę z Poznaniem i z Wrocławiem, to będą koleje, które będą osiągały prędkość od trzystu do trzystu dwudziestu kilometrów na godzinę. I tak jak powiedziałem, powinno to zapewnić tę komunikację między stolicą a wszystkimi dużymi ośrodkami miejskimi w sto minut lub mniej. Ten drugi element tego trójskoku w nowoczesną komunikację to jest no, ta idea blisko lotnisko. Nie sądzę, aby ktoś z Krakowa, Katowic, Wrocławia, Szczecina marzył o tym, żeby dojeżdżać pierw do Baranowa, żeby później móc gdzieś polecieć. Naszym wielkim skarbem, narodowym skarbem jest sieć nowoczesnych lotnisk regionalnych. I tak jak już zaczęliśmy naprawiać sytuację portu lotniczego w Szczecinie, tak będziemy wspierać dalej rozwój lotnisk regionalnych, tam gdzie potrzebne będzie wsparcie ze strony państwa, chociaż bardzo często jest tak, że te najlepsze lotniska regionalne świetnie sobie radzą, byleby im nie przeszkadzać.
Będziemy w związku z tym nadal dbali o racjonalną sieć lotnisk regionalnych. I do tego oczywiście dochodzi szybka rozbudowa i modernizacja Modlina i to będzie lotnisko y, y, dla y, transportu tego low-costowego, dla tanich linii lotniczych, popularnych też przecież w Polsce. Temu będzie towarzyszyło dokończenie inwestycji drogowej i włączenie tej, tej, tego fragmentu S siedem tak, aby połączenie między Modlinem a Warszawą i centrum Warszawy było jak najbardziej dogodne dla ruchu samochodowego, ale także będziemy łączyć dworzec centralny z Modlinem, z lotniskiem w Modlinie linią kolejową. Powstanie lotnisko w Baranowie. W przeciwieństwie, i to mówię bardzo z takim pełnym przekonaniem. Trochę pamiętacie Państwo, jak było z autostradami. Dyskusja trwała dwadzieścia lat. Jak dobrze byłoby, żeby w Polsce powstała jakaś autostrada. Tylko w-, musiał ktoś przyjść i w końcu te autostrady zbudować. I dokładnie to samo mamy dzisiaj z centralnym lotniskiem w Baranowie i z całym projektem tej nowoczesnej sieci komunikacyjnej. Wiecie, na końcu ktoś to musi naprawdę zrobić. I to musi być oparte na realnych założeniach. Nie wiem, czy pamiętacie, ale pierwsze założenia, to było w przestrzeni publicznej artykułowane wielokrotnie, to były założenia kompletnie wyssane z palca. Był nawet y, y, no, czołowy ówczesny menedżer lotnictwa, który twierdził, że będziemy dwieście milionów pasażerów obsługiwali w Baranowie w ciągu roku i pod to wymyślano koncepcję. Już nasi poprzednicy w ramach jakiegoś trzeźwienia doszli do wniosku i taki projekt w tym fragmencie odziedziczyliśmy, odziedziczyliśmy, że w Baranowie realny, ta realna kwota pasażerów to jest trzydzieści cztery miliony pasażerów i takie nowoczesne lotnisko na tę skalę zbudujemy. I będzie to najnowocześniejsze lotnisko w Europie. I będzie oczywiście połączone nie tylko koleją dużych prędkości, ta, tę koleją, która będzie łączyła między innymi Łódź i Warszawę, ale też podjęliśmy decyzję o rozbudowie autostrady, nie tylko między Warszawą a lotniskiem centralnym, ale na, na dłuższym odcinku między Warszawą a Łodzią i, do, i powstanie trzeci i czwarty pas autostrady. Te decyzje także już podjęliśmy.